On wiary dochowuje. Nauczanie domowe, dziewiątego października. Drugi list do Tymoteusza, rozdział drugi, wersety od ósmego do trzynastego. Najmilszy, pamiętaj na Jezusa Chrystusa, potomka Dawida. On według Ewangelii mojej powstał z martwych. Dla niej znoszę niedolę aż do więzów jak złoczyńca. Ale Słowo Boże nie uległo skrępowaniu. Dlatego znoszę wszystko przez wzgląd na wybranych, aby i oni dostąpili zbawienia w Chrystusie Jezusie wraz z wieczną chwałą. Nauka to godna wiary. Jeżeli bowiem z Nim współumarliśmy, z Nim też żyć będziemy. Jeśli trwamy w cierpliwości, z Nim też królować będziemy. Jeśli się będziemy Go zapierali, to i On nas się zaprze. Jeśli my odmawiamy wierności, On wiary dochowuje, bo nie może się zaprzeć siebie samego. Chciałbym dzisiaj skupić się na ostatniej części tego wybranego fragmentu z listu do Tymoteusza. Święty Paweł pokazuje dwie postawy. Pierwsza to trwamy w cierpliwości i konsekwencją tego naszego wytrwałego bycia przy Bogu, tej absolutnej wierności jest to, że będziemy królować. Razem z Nim będziemy świętować, cieszyć się i mieć nawet udział w Jego władzy. I druga sytuacja, kiedy się ktoś zapiera Jezusa, kiedy się Go wyrzeka. Wówczas i On wyprze się znajomości z taką osobą. Dwa bieguny. Pierwszy trwanie przy Bogu, drugi wyrzekanie się Boga. Ale między tymi dwoma bardzo tak skrajnie ujętymi postawami są też stany pośrednie i do nich również Paweł się odwołuje. Kiedy my odmawiamy wierności, kiedy upadamy, kiedy właśnie jesteśmy niewierni, niekonsekwentni, słabi, ułomni, co wówczas? I Paweł pokazuje Boga, który dochowuje wiary, bo nie może się zaprzeć samego siebie, swojego miłosierdzia, swojej natury, która przychodzi z pomocą grzesznikom.
Widzimy więc, jak bardzo jasno, ale też praktycznie patrzy na sprawę życia chrześcijańskiego święty Paweł i jak wskazówek swojemu uczniowi udziela, który może powiedzieć, no przecież ja nie jestem zawsze absolutnie wierny Panu Bogu. Albo też, no przecież ja się nie wypieram znajomości z Bogiem. Ja nigdy nie odszedłem od wiary, nigdy się nie wyrzekłem Boga. No ale, ale właśnie doświadczam słabości. I pewnie każdy z nas może utożsamić się z Tymoteuszem, że jesteśmy niekonsekwentni, słabi, upadający. I tu jest ta nadzieja, którą daje Słowo Boże. Bóg jest lekarstwem na wszelkie choroby. Bóg jest wzmocnieniem na każdą bezsilność. Bóg jest pokarmem na wszystkie nasze głody. Bóg jest światłem na każdą naszą ciemność i półmrok. Bóg jest ożywieniem na każde nasze osłabienie. I Bóg jest ogniem na każde nasze wypalenie. Zadanie dla Ciebie na dziś. Posłuż się modlitwą wyznania nad wszelkimi swoimi upadkami i słabościami. I wyznaj: Jezu, Ty jesteś lekarstwem na każdą moją chorobę. Jezu, Ty jesteś wzmocnieniem na każdą moją bezsilność. Jezu, Ty jesteś pokarmem na każdy mój głód. Jezu, Ty jesteś światłem na każde moje półcienie. Jezu, Ty jesteś ożywieniem na każde moje osłabienie. I Ty jesteś ogniem na każde moje wypalenie. Niech w tej modlitwie wyznania błogosławi Ci Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.